Dzień dobry. Wiosna i maj za oknem. A ja zapraszam Was dzisiaj do bajowej majowej rozgrzewki artykulacyjnej, którą rozpoczniemy dzisiaj od przygryzania czubka języka. Doskonale już wiecie, że ten czubek języka jest nam bardzo potrzebny, żeby móc szybko i wyraźnie rozmawiać. To co, zaczynamy ćwiczenia. Przygryzamy nasz czubeczek, tak żeby trochę zabolało, żeby go odczuć. A teraz bardzo mocno wciskamy ten czubek języka, przyciskamy przez bramę, którą robimy z naszych zębów. Cheese. I teraz przeciskamy czubek języka. Płaski, mocny, gruby język próbuje się przedrzeć przez bramę. I tak kilka razy. I ostatni raz. Oczywiście wy powtórzcie to ćwiczenie jeszcze raz, dwa, pięć, tyle ile chcecie, ile macie ochotę. Dzisiaj zaproszę Was do ćwiczeń takich różnych, trudnych połączeń wyrazowych. I na przykład jedno z nich, ćwiczenie możemy wykonywać w tempie umiarkowanym, w miarę naszych możliwości artykulacyjnych tempo troszkę przyspieszać. Na przykład papka, babka, papka. Papka, babka, papka, papka, babka, papka, papka, babka, papka. Czyli najpierw seria wolna raz, a potem trzykrotnie w dość szybkim tempie. Następne połączenie to będzie połączenie spółgłosek w i f, f, w, w, f. Fąfel, wąwóz, fąfel. I trzy razy szybko. Fąfel, wąwóz, fąfel, fąfel, wąwóz, fąfel, fąfel, wąwóz, fąfel. Bardzo dobrze. A teraz k i g, czyli pracuje tył języka. Kukułka, gagatek, kukułka. Dobrze. I przyspieszamy. Kukułka, gagatek, kukułka, kukułka, gagatek, kukułka, kukułka, gagatek, kukułka. I ostatnie, dość trudne połączenie, to będą spółgłoski szumiące sz i ż. Pamiętajcie o kółeczku z naszych ust. Szaszłyk, żarzyć, szaszłyk. I trzy razy szybciej. Szaszłyk, żarzyć, szaszłyk, szaszłyk, żarzyć, szaszłyk, szaszłyk, żarzyć, szaszłyk. My, kochani widzowie, nie użarzymy szaszłyków tej majówki, bo nie wolno się spotykać za bardzo. Cały czas musimy pozostać w domu. I wy również pozostańcie w domach z Teatrem Baj Pomorski, który przygotował dla Was dużo różnych niespodzianek, między innymi spektakl Pręcik, na który Was bardzo serdecznie zapraszam. Do miłego zobaczenia!